O.
Wcier wcieraj jej penis w rogi.
No.
Dobra, panowie, Jezu, to nie no, nie no,
Na cycki i lanie, o!
Ja chcę pierwszy, będę, uwaga, uwaga.
koza.
Kto jest pierwszy?
Muszę się wspiąć na kozę i mam zamiar tego dokonać.
Nie wiem.
Jeden.
Team Dezy.
Nie, nie, nie zrobisz tego, masz na to tylko minutę.
Moje, moje kończyny.
Żółty zapaśnik sumo z esportowy koń.
Moje kończyny.
Z kotem na ryju.
I co to jest tyle? Nie rób tak, co jej robisz? No i je.
Jest! Fuck!
Nie.
Stary, to się nie uda.
Czekaj.
Patrz, usiadł po turecku, mówi, no to teraz...
Nie, bo musi być tak, żebyście mieli dobrze, żeby wejść po mnie. <laughs> Złapiecie się mojego penisa i wtedy...
Ty mi może, stary...
Okej, jesteście gotowi?
Nie.
Złapię...
Nie
Czekaj.
No tak!
zrobisz mi dobrze z takimi majtkami na pewno.
Czyj penis?
Okej, dobra, teraz dacie radę na mnie wejść.
No dawaj. Teraz ja?
Dawaj.
O, cześć!
Karolek.
Mogę do góry?
Nie.
Musisz przenieść...
A, w ten sposób, dobra, już rozumiem wszystko, góry.
Grałeś kiedyś, grałeś kiedyś Twistera? To jest jak prawa ręka na lewego penisa.
Tak, tak. Tak, no właśnie zawsze przegrywałem, wiesz, także...
O, <laughs> może być...
Teraz tak, W, nie?
Twój penis zachowuje się jak wiatrak powoli.
Ku, mój pe... Nie patrz na mój penis, zboczeńcu jeden dis penisowski, co ty mówisz w ogóle?
Pa... <laughs> Patrzę na twój
Ej, a...
Jak mam wejść tam?
penis, bo jest interesujący.
Dis pe... Tak?
<laughs> No stary, musisz wejść wyżej niż on, bo przegramy grę.
O ty! Moi drodzy, no dobra, przecież idę stał, co ci chodzi, ale
To masz
Ty nie...
nie, na pierwszy...
dziewiętnaście sekund, szybciej!
No idę, patrz, wciągam się. Naprawdę.
Co ty robisz, jaki
Chcę
Nie rób
Batman?
wejść!
tak!
Jaki Batman?
Tryb pijanej ma... Ja już wiem jak, już wiem jak, patrz.
Masz
Kur...
Nie dotykaj trawy, nie dotykaj trawy.
dziesięć, dziewięć, osiem, nie no, przegramy przez Karolka, no to jest po prostu...
Nie, chcę... No proszę, proszę, wejdź!
Nie no, przegramy... Jaki ty jesteś słaby!
Dobra, to chociaż złapię swój penis.
O Boże.
No i patrz, i teraz,
Tak!
Nie i...
no i gówno wchodził, nie?
Karolek eliminated.
Eliminowali go, teraz Disowskyy. Zasady są...
O stary,
Patrz, czarny
Jaki ma
X Y Z.
mustaszem.
wąs?
Oh my goodness.
A czarni zawsze mają taki kabaczek pomiędzy nogami, patrz co tam się
Masz na imię Juan?
Pierdziele, tym się nie...
dzieje.
Tym się nie da ruszać.
Ej, patrzcie, a,
Uhu, uhu,
Tomasz Twister penis, patrz co robi.
a Karolek wisi w powietrzu,
uhu.
<laughs> Patrz co z ręką zrobił.
masturbując się.
Jak się tutaj chyta?
Eee, eee, co?
O, o, jest dobrze, patrz.
Nie, weź...
Uhu.
Dobrze.
Patrz, a ze mnie się śmiałeś.
Śmieję z was obu, bo jak jesteście słabi, wspinają się penisami.
Stary, bo popatrz, co ja robię. O,
No dobra, Twisted penis.
o,
Rób tam.
Jest! Dobra, trochę wyżej.
Dobra, w dupie mam to. Słaby jest.
Wyżej. Nie mam, tylko...
Ten tam tym kabaczkiem świruje, przestań. O!
<laughs> Okej, start, start, klikaj start.
Stary, czekaj, czekaj.
Klikaj start. Klikaj start. Dobrze. Czas na mnie.
Co to? A do... Aha, bo to się do góry wchodzi.
O je.
Dobra, wejdź po mnie.
Stary, o to w tym chodzi.
Wejdź po mnie, pa co zrobi, pa.
O.
No świetnie.
O. O.
No świetnie.
O.
O, powoli ci się udaje.
O.
Zważ na swój penis. Nie zrób mu krzywdy.
Jest.
Nie nadwyrężaj go.
O.
<laughs> Nice.
Ja będę miał trochę trudniej niż ty chyba.
Okej, mam cię teraz.
Ja mam kaszankę już, patrz co ja mogę zrobić.
O!
O nie.
A!
Zrobi to.
A!
Jest i on.
Fuck!
Kto teraz?
Starożytna sztuka Shaolin.
Karol, ty odpadłeś, wiesz?
To ja? Dobra, to ja.
A nie, to jesteś ty!
Nie, to jestem ja.
Nie, team... To jest Disowskyy.
To jestem ja.
A, bo ja przegrałem, dobra, dupa.
Uuu, powoli, powoli.
Dupa.
Okej.
Ale czemu grasz moim typkiem?
Jezu, to jestem ja.
<laughs> Ja strasznie,
Grasz moim typkiem, zabrałeś mój penis.
No.
strasznie współczuję tej kozie, która tam wisi i tak, taką ma minę ja pieprzę, co oni robią. Goście z penisami na wierzchu się wspinają po mnie, że...
<laughs>
Zasnęła, biedna. Mówi, koleś jest penisami, a to norma, jestem z Iraku, także...
O chmury, <laughs> jestem z Iraku, więc jestem przyzwyczajona do...
Da, no, dawaj.
Stary, wygraliśmy, patrz, wygraliśmy już.
Mm-mm.
Dobra, czas na mnie! O!
Dobra.
Na pewno się uda.
Tak jak powiedziałem, mam to w dupie, nie gram.
Bo nie chcą mnie...
Dlaczego ty masz taki śmieszkowy ryj tak w ogóle?
Jestem Pikachu.
Ja sobie ustawił. Ale patrz jakie bo bogate w wapni sutki, patrz jak tryska mlekiem, ty.
Cwaniak.
Tylko tego nie widać, nie? Bo, bo na, najniższe detale są.
On czym innym tryska, nie mlekiem, przykro mi.
Nie mów tak!
Zniszczyłem dzieciństwo wszystkim naszym widzom.
A widzicie tego? Widzicie...
Kota na głowie?
Twój penis? Tak, widzę jasno i wyraźnie.
Dobra, teraz Karolek patrzy na penisy, ja patrzę na psokota.
Nie be...
No okej.
Nie... Ej, zrobisz ze mnie jakiegoś psychopatę, naprawdę.
Nie robię z siebie psychopaty.
Nie, nie! Okej.
Jego penis jest psychiczny, patrz co robi.
Pa... Patrz na penisa.
O!
Jezus.
No i stary, i zrób jeszcze wyżej, na pewno.
O!
Zrób to wyżej.
Fuck jest! Jeszcze szpagat zrobiłem w powietrzu.
No, czy mogę wreszcie zagrać dupa? Znowu nie.
Nie możesz, przegrałeś.
Dopóki, dopóki Disu nie odpadnie, wtedy musisz czekać i patrzeć, aż wygramy.
Weź odpadnijcie, proszę
Nie, wygram to.
Ej, zobaczcie na moją, patrzcie na moją nogę i rękę tego pierwszego mnie.
odpadnijcie.
On wygląda...
No nie, nie!
Dobrze, leć tą inną stronę.
Który?
No ten pierwszy mój żółty, zobacz na
Co tu robi mój pies?
Ten nad kozą?
niego.
Patrz, to jest,
Tak!
Nie, nie.
patrz, prawą ręką jakbyś stawiał świeczkę, rozumiesz to, bez, bez knota, nie?
To... Stawiam świeczkę.
Nie! Nie idź w tą stronę, nie!
Patrz.
Stawiam świeczkę wszystkim.
Nie! Okej.
Patrz, ten tam jogging nosem co robi, pa, penis lata znowu, przepraszam, że patrzę na niego, ale no to jest silne, naprawdę.
<laughs>
Nie mogę się powstrzymać.
<laughs>
Okay.
I ta muzyka w tle.
Ale patrz, zdąży, jak wy to robicie? Jak wy to robicie, świniaki jedne?
To są wrodzone umiejętności, zawsze to robiłem w przedszkolu, żeby to stary...
Dawno, dawno temu odbyłem szkolenie w
Tak?
Jak byłem mały, to musiałem wiązać buty sobie, więc
klasztorze Shaolin.
Ja w przedszkolu żygałem przedszkolankom do naczyń zawsze, ale to tak wiesz, bo byłem
a ja mam...
Nie, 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 do góry!
zły. dziesięć sekund, zrób to!
Zrobiłem to.
Okej, teraz patrzcie na mnie. Oh yeah.
Dobra, może ja po prostu wyjdę, co?
Nie rób szpagatów, stary, teraz. Proszę cię, nie rób tego.
O!
Nie, on sika jak pies.
No dajcie mi zagrać!
Dezy, nie!
Daj, zakończ teraz, daj spację, daj spację.
Dezy!
Nie!
Dezy, twój penis klik, krzyczy, kliknij spację.
Nie, Dezy. Dezy.
Mój penis.
Dezy, nie.
To kliknij penisem.
Dawno... Mój penis dawno mnie opuścił.
Kliknij, <laughs> no nie wiem, ej.
On dzisiaj Dezy jest dziewczynką.
<laughs> Jestem dziewczynką. Stawiam wszystkim świeczki.
Kurde, wy to macie przegrane w to po sto godzin, ja dopiero zacząłem.
Ja mam takie dziwne wrażenie, że te dźwięki fapowania są z mikrofonu Dezego, a nie z gry.
Ja mam
Co
To było z
dziewczynę.
robisz?
mikrofonu Kalo- Karolka na pewno.
Nie, to nie byłem ja.
Ło, czujcie to moc!
Dobra. Teraz
Ale kwity i senbagę.
patrz jak zakręcił swoim baginsem w kroczu, patrz co zrobił.
Złapał kozę za...
Za nozdrza.
Za nos.
A ona do niego, nie. Nie, jesteście za dobry. Twój penis jest za dobry. <laughs> Jezu, co ty robisz? <laughs>
Who is the boss, motherfuckers?
To jest właśnie Dezy, ten, to jest Disowskyy onomatopeja. O!
Ja, ale jak on, jak on to, jak on to robi z gracją?
Wow, jak ja to płynnie robię, patrz stary, to było piękne!
No i zakończył w stylu capoeiry.
To była najpiękniejsza rzecz, jaką... I teraz medytuję w powietrzu, patrz to, patrz to.
Nie, nie penisem w jego rękę, przestań, zabierz to!
Chcę to zrobić, zrobię to!
Nie!
Schowaj, Jezu, dobra, weź.
Oh yeah!
To jest
Zły dotyk boli całe życie.
<laughs>
złe życie, boli cały dotyk.
To wszystko przez to,
Dawaj ten penis. Jakkolwiek to brzmi, pa co robi.
że masz kota na głowie.
Kot na głowie, kabaczek pomiędzy nogami, cały Dezy.
Nie!
Ciąg tam. Też jakkolwiek to brzmi.
A! Nie, nie w tą stronę! Fuck!
Ja bym tylko chciał zwrócić uwagę, jak się tutaj Dezy wydurnia, spójrz na jego pierwszą pozę przy tej kozie.
No tak, no mówię, że stawia świeczkę, nie?
To rozkminialiśmy.
Stawia świeczkę, przecież świeczką...
Nie wiem, ja byłem zajęty byciem zajebistym, jak chodziłem tam na górę. Nie!
Mi się wydaje, że on tą świeczkę w ogóle ostrzy o jej rogi, nie? No nie wiem, mogę się mylić, nie?
A! A, kolano!
Ten znowu kabaczek.
Dorwę je!
Ja chcę kichnąć!
Kichaj.
Nie!
No kichnij!
O!
Nie!
No kichnij, że!
A!
Powstrzymam się! Powstrzymam się!
Dobra, ej, padnijcie już, dajcie mi zagrać, bo idę.
A!
Bo pójdę!
A!
No proszę cię.
Powiem mamie!
No proszę, nie wchodź, nie, weź spadnij tam, no Dezy.
A! A!
On nie wejdzie wyżej, no mówię ci, że on nie wejdzie, nie z...
Dezy, Dezy.
Fuck, pięć sekund!
No nie rób tak.
Nie, moja noga się zawiesiła!
Penis. <laughs>
Fuck!
Żegnamy cię, Dezy.
Jest, jest, jest!
Nie!
Disowskyy wygrał grę.
Dobra,
Naciśnij play, aby iść do menu głównego.
stawiając świeczkę, postawił ostatnią, nie na samym szczycie.
Ej,
No i, i,
Nie szczytował.
patrzcie, wygląda jak taka figura, taka nowoczesna, że oni spadają wszyscy.
i to jest, to jest piękne, to jest samo w sobie piękne.
Zmień tryb gry.
Nie, daj mi levele, daj mój penis. Ku na górę.
Puść mój zad! Puść mój zad!
Ale ty stary, tylko błagam cię, weź tą rękę jakoś przejść, bo to będzie żałosne.
Stary, patrz co zrobię, patrz.
Nie, błagam cię, przejdź tą rękę.
Patrz, patrz to, patrz.
Zrób mu to, zrób! Tak jest, tak!
Nie, nie.
Patem jaka morda, mówię, co ja mam zrobić?
O, się...
Co ja tu przeżyłem?
Co ja mam downa? Ja mam downa. O nie, ja wam zaraz pokażę. O nie.
O Jezus!
Wyczuwam cze czeluście gówna z jego, jego
Stary. Moja,
On się nazywa
akcji. Patrz co z
moja, moja
Riviera.
nami zrobi.
mantra mówi mi jedno.
Tak?
Będę kiełbasą.
O, świetnie. No, z taką winerką pomiędzy nogami to nie zagrasz za dużo.
Patrz. No co on robi?
Ej, zauważyliście, że moja pierwsza postać zasłania penisa? Może się wstydzi, że jest taki duży.
Zasłania nogą. Takie bardzo kobiece, nie?
Tak, bo...
Mona
Daj się skupić,
<laughs>
Dezy, Mona Lisa.
stary. Daj się skupić.
Mona Lizła.
No to, to macie pecha teraz, panowie.
Patrz co zrobił. Patrz, jesteś głupi. Zapamiętaj.
Uhuhu!
Zapamiętaj.
Nie, nie rób mi, ej, ja ci tego nie zrobiłem.
Teraz patrz.
Pójdź dalej.
<laughs> Ja ci tego nie zrobiłem. Zrób mu to!
Tak!
Zrób to! No zrób to!
Puszczam Y. Puszczam Y, stary.
Wow! <laughs> Jaka...
Puszczam Y.
Co, magia Y?
Patrzcie teraz na mojego magicznego kabana.
Ej, a kliknij D, co ty na to?
Co? To twój kaban.
Mój magiczny kaban.
No i dawaj.
Dobra, jesteście gotowi? Idę.
Wezwij moc kota.
O cię! O nie tą stronę!
Nie! Nie!
Tak!
Nie!
<laughs> Nie!
Nie! Fuck! Fuck, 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 fuck! Tak blisko było, fuck sake!
Tak jest! No i teraz dobra, sprężamy dupę, nikt ze mną nie wygra. Znaczy każdy, ale to nieważne. Teraz tak.
A ty jesteś Mariusz Kribesz.
Ja myślę, że nie dojdziesz do drugiego klona.
Ja myślę, że lepiej by było, jakby twój kaban nie tykał moich nozdrzy. Teraz zróbmy to tak.
Jesteś kozą?
Nie. Chciałbym ją, znaczy chciałem ją podotykać, ale coś nie chce ze mną.
Ja nie jestem kozą.
Masz jakieś korzenie arabskie?
Dotykasz ją teraz.
A powiedz mi o tym, Karol.
O co ci chodzi?
O nic, tu zero rasizmu, nie?
Że co, że lubię kozy? Że lubię w... Że kozy?
<laughs> Rzekła.
Lubię w kozy? O co ci chodzi? Patrz, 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 można, można, patrz co ja robię, ja nie wiem co ja robię, patrz co zrobił z ręką.
Interesujące fakty o Karolku, część pierwsza.
Prze- nie mów, tak?
To nie jest miłe. <laughs> Czekaj. Q teraz.
Ej, gdzie mnie...
Kutas. Ku, znaczy Q teraz.
I jesteśmy na
W.
Jakie kółek? Tu nie ma kół.
YouTubie, tu nie ma nic miłego.
Ja mam Q na sterowanie, nie słuchaj mnie. Patrz, zdążę, zdążę, błagam, błagam, błagam.
Nie zdążysz.
Zrób to, zrób to, zrób to, wygnij się. O, dziesięć sekund, dziewięć, osiem, mm, mm, yeah, yeah, no zrób.
A żeby...
Nie, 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 dupa, dupa, escape, zrób se czołem, chwyć się, gówno.
Ale, ale nie, nie skończ na mojej postaci tylko. Disowskyy wygrywa tą grę.
No i wygrał dwa razy niekwestionowany mistrz.
Po raz drugi. Niekwestionowany mistrz YouTube'a. Żaden PewDiePie, Markiplier, Karolek czy Masterczułek.
Dobra, cicho, nie wymieniaj.
Nie mów do...
Nie wierzę w to, że on to zrobił.
Można. No i zrobił to.
Giń.
Nie zginę.
Czy on powiedział Genie Wesley?
Nie dam ci wygrać. Nie, nie, nie dam ci zginąć. Znaczy mi.
Patrz, ja już, ej, aha, ja już zapomniałem, że ja gram w ogóle. Wczułem się w streama, nie? <laughs>
A, to nie jest...
<laughs>
No, także, <laughs> także tego, nie?
Witajcie w odcinku z Karolkiem. No pograł sobie dwa razy.
Witam, no dobra! Dałem wam po prostu szansę przeruchać szympansę i leć tam do przodu.
Było, było fajnie.
Oh no, oh no.
Oh yes.
Patrz, ten się składa jak ból w kopalni, no leć.
On ma orgię ze swoimi klonami, to był jego fetysz od zawsze.
Cicho, ja się skupiam teraz. Zaraz się zesram, a ty mi mówisz o jakiejś kopalni.
Patrz, teraz zrobił... Srasz penisem?
O,
<laughs>
Ja myślę bardziej, że to, co mam w spodniach, to jest penis.
To jest kupa, to jest srasz.
ty nie masz spodni.
To, nie, to są chopie slipy.
Ty stary.
Pokaż jak się wybić.
Borat.
Co ty mi gadasz w ogóle tutaj?
Pokaż jak się wybić.
I widzę!
Patrz, patrz, nie dosięgnie mety, nie dosięgnie.
Daleko przede mną jest ląd!
A, dosięgnął jednak.
Fuck's sake.
Dojdę dalej.
Żebyś chopie tą nogą się puścił.
O nie, mam X-a zbyt blisko
A żebyś.
Puść się tą ręką, puść się, no musiał wygrać, no nie umiecie się bawić.
spacji mojej. O! Stary, wyglądam jak Spider-Man teraz, jak nic.
Nie umiecie się bawić. Ten zno też się składa w karton bez sensu.
Umiem się bawić.
Jestem zwycięzcą. Mimo że przegrałem.
Transformers, Dezy, nie ma jaj. Pery, pe, pe, pe.
Nie no, ma jajka, ma przecież pokaźną winerkę w tych spodniach, co ty mówisz?
Pery, pe, pe, pe. No ja widzę jedyną, jedynie co to widzę tam kabanosa, nie widzę żadnych jajek.
A Dezy tylko a, a.
Nie no, co on teraz nogą zrobił?
Ja myślę, że Disowskyy jest...
Co,
Myślę, że
Ja myślę, że Disowskyy jest
co, co?
udało, udało ci, stary, teraz patrz, co on robi nogą w ogóle.
gejem. Nie wiem, czy zauważyliście, ale
Tego jeszcze
Schodzi,
jedyne, na
nie było.
schodzi do kopalni penisów.
co zwraca, zwraca on uwagę, to na mój penis.
Kopalnia penisów.
Bo to, to jest gra o penisach.
Czy... Czy...
Przypominam, to jest gra o penisach.
Gra o penisach to jest twoje życie, stary.
Twoje życie to jest penis.
Twoje życie to jest jedna...
Znajdź mi film na YouTubie, w którym nie było słowa penis.
Idę stąd, mam w dupie tą całą grę.
Twój penis to film na YouTube.
Wiedziałem, że się podda.
Idźcie stąd.
Co? Nie.
Jeżeli się poddasz, to dajesz mi kanał na YouTube.
Nie. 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 Nie rób tego.
A co, zazdrościsz? Ha!
Od dzisiaj ja robię filmy na
A przytul penisem kozę i tak to zakończ. Zrób jej
O!
kanał
przyjemność.
Mm.
Masterczułek K K.
O!
Wcier wcieraj jej penis w rogi.
Lubię, <laughs> patrz jakie ma skrzyżowane nóżki.
No i zaraz ta koza będzie brązowa.
Po turecku!
<laughs> Siadłem se.
Powiem bracik o twój róg, że się jej zahaczył. Świetnie. Dobra. No i co? I tak wygląda wieża z penisów. Yy, I ta muzyka.
Okej, dzięki za oglądanie. Ogl- graliśmy z Karolkiem i gejem, znaczy Disowskim.
No. D J?
A...
Jestem PewDiePie!
<laughs> I trzymajcie się, dzięki za oglądanie, na razie.